Kod Nitashi podłoga w sklepie, polecam!
Kod Nitashi, podłoga w sklepie.
Gram w Fortnite'a z kolegą i mam kod w sklepie
Nitashi podłoga!
Ej, ziomek, jak mam użyć kod w sklepie? Oczywiście, Nitashi podłoga! I enter. No i gites, ludzie, wspierajcie tego twórcę.
Jeżeli ty również wspierasz mnie w sklepie Fortnite z kodem Nitashi Podłoga i masz pomysł na to, jak w kreatywny sposób się tym pochwalić, podsyłaj swoje nagranie na mojego maila xnitashi@gmail.com.
Witajcie, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku z ciekawostek ze świata Fortnite. Dzisiaj pogadamy sobie na temat Tommy Guna, czyli bardzo lubianej broni, która już niedługo może powrócić do gry Fortnite. Kolejnie skupimy się na tym, dlaczego Epic Games wyłączyło leczenie za fragi oraz rozdziałkę 4:3, ponieważ w końcu doczekaliśmy się ich finalnego stanowiska w tej sprawie, a na koniec pokażę wam nagranie podesłane przez widza z ogromnym błędem na nowym trybie Avengers. Na końcu odcinka przygotowałem również dla was shota, gdzie gość zadał prawie 1000 obrażeń w 20 sekund z łuku, wygrywając grę. Ciekawi? No to, moi drodzy, zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania! Jeszcze, kochani, przypomnę wam odnośnie giveawayu z poprzedniego filmu na myszkę Logitech. Wygrywa osoba pokazana w tym momencie na ekranie, a z powodu tego, iż zwycięzca słuchawek się niestety, moi drodzy, nie zgłosił z poprzedniego odcinka, to dzisiaj możecie je po raz kolejny wygrać, czyli oczywiście słuchawki douszne firmy Roccat. Wystarczy, że wpiszecie kodzik w sklepie Nitashi Podłoga oraz napiszecie pod spodem komentarz z waszym nickiem z Fortnite z dopiskiem hashtag słuchawki. Wyniki będą podane już w następnym odcineczku. Tommy Gun powraca do Fortnite. Tak, kochani, to nie są zwykłe spekulacje, a jest to już prawie potwierdzony fakt. Do Fortnite już niedługo zawita nowy event, który już teraz jest określany mianem niesamowitego i niepowtarzalnego. Na tablicy, którą możemy znaleźć na mapie Fortnite, narysowany jest portal na Loot Lake, który ma być portalem do przeszłości. Na dole zaś widnieje napis Vault, a obok niego znaki zapytania. O co tak naprawdę chodzi? Pewności nigdy nie ma w 100%, ale według mnie jest to nawiązanie do przedmiotów wycofanych do skarbca. Lecz nie do zwykłych przedmiotów, a do tych, za którymi gracze tęsknią najbardziej. Po wpisaniu frazy Vault w plikach gry naszym oczom ukazują się wartości takie jak miecz nieskończoności, samolot, pistolet taktyczny, Tommy Gun, bounce pad oraz chwytak, czyli wszystkie 6 usuniętych przedmiotów. Według doniesień i tego, czego możemy się domyślać z zwieńczeniem tego sezonu oraz tego eventu, mogą być portale, które pojawią się w jednym miejscu i gracze poprzez wejście w nie będą mogli zagłosować, który przedmiot chcieliby, aby powrócił do gry. Portale te mogą mieć zastosowanie mniej więcej tak jak rifty, lecz my, gracze, będziemy mogli dzięki nim zagłosować. Dlaczego powrót Tommy Guna jest najbardziej prawdopodobny?
Ponieważ broń ta, która została dodana wraz z westernowym eventem, niesamowicie szybko podbiła serca wszystkich graczy i bardzo im się spodobała. Jednak przez to, że był on troszeczkę za mocny, został usunięty z gry. Według mnie delikatny nerf i może być to naprawdę najlepsza i najbardziej lubiana broń w grze po jej powrocie. O ile ze strony bouncepadów, TK czy samolotu nie ma większego ryzyka, o tyle sporym rywalem dla Tommy Guna może być chwytak. I tutaj, kochani, pytanie do was. Gdyby Epic Games dało wybór chwytaka lub Tommy Guna jako przedmiotu, który miałby wrócić do gry, to który z nich byście wybrali? Zagłosujcie w prawym górnym rogu w naszej ankiecie. Teraz bardzo krótko opowiem wam o tym, co Epic Games uważa na temat rozdzielczości 4:3 oraz ich stanowiska w sprawie leczenia za fragi. Całość informacji znajdziecie na stronie Fortnite Polska, do której linka znajdziecie oczywiście w opisie. A ja wam teraz tylko delikatnie to nakreślę. Epic Games powiedziało, że rozdzielczość 4:3 została usunięta, lecz powodem tego nie była chęć wyrównania poziomu rozgrywki, gdyż rozdzielczość ta dawała owszem delikatną przewagę w grze. Decyzja Epic Games była oparta na popularności gry Fortnite. Streamerzy tej gry, grając i dostarczając rozgrywkę dla setek tysięcy osób na świecie, grając na rozdziałce 4:3 nie pokazywali Fortnite z dobrej strony jako gry z ładną, kolorową oprawą graficzną, lecz jako grę, która wygląda jak rozciągnięta, niedopracowana i po prostu brzydka. I o ile wam jako graczom może wydawać się to dziwne, o tyle postawcie się na miejscu gracza, który jeszcze nie miał przyjemności zetknąć się z tą grą i przed zainstalowaniem chce obejrzeć stream pro playera, aby zobaczyć, jak ta gra naprawdę wygląda. Rzeczywiście rozdziałka 4:3 mogłaby go odepchnąć od gry i zniechęcić do jej pobierania. Co do leczenia za kile, Epic Games powiedziało, że zanotowali ogromny powrót graczy do Fortnite, którzy postrzegani byli jako gracze o wyższych umiejętnościach i rzeczywiście około 10% społeczności gry, która jest tak zwana spocona. Aktualizacja ta bardzo im odpowiadała. Niestety około 90% graczy, którzy grają w Fortnite, gorzej czuli ogromną frustrację, ponieważ każda gra przeradzała się w walkę o przetrwanie, a nie w ciekawą i przyjemną rozgrywkę, przez co Epic Games zanotowało ogromny spadek zainteresowania Fortnite wśród tych 90% tak zwanych bambików. Dlatego została dodana forma gry na arenie, która zachowywała zmiany syfonu, które tak bardzo podobały się części graczy Fortnite, aby tak zwani spoceńcy mogli tam właśnie grać i tam właśnie rozwijać swoje umiejętności, a nie psuć gry tym mniej doświadczonym graczom. Czy zastanawialiście się kiedyś, co się stanie, gdy kamień z trybu Thanosa wpadnie do wulkanu? Mój widz Kubix Gaming podesłał do mnie nagranie, które może wam odpowiedzieć właśnie na to pytanie, ale wow, ale rymuję, nawet tego nie czuję, bum, bum, bum. Według mnie jest to dosyć śmieszny błąd, lecz Epic Games powinno poprawić i lepiej testować swoje tryby w celu uniknięcia takich wpadek, ale trzeba przyznać, że wygląda to naprawdę zabawnie. Jeszcze tylko tam dać dźwięk nie dla psa kiełbasa i byłoby naprawdę już wszystko. I już tak całkowicie kończąc odcinek, pokażę wam teraz niesamowite zagranie jednego z graczy, którego śmiało możemy nazwać Robin Hoodem z Fortnite'a.
Jak wam się podobało? Mam nadzieję, że odcinek wpadł w wasze gusta i że dowiedzieliście się czegoś nowego. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę dla zasięgu materiału oraz udostępnijcie ten film swoim kolegom. Pamiętajcie również, moi drodzy, o subskrybowaniu tego kanału, ponieważ lecimy po 200 tysięcy subów. Na koniec, moi drodzy, bierzcie udział w giveawayu na słuchawki, wpisując mój kodzik w sklepie Nitashi Podłoga oraz napiszcie komentarz pod spodem z waszym nickiem z Fortnite. Pozdro byczki, trzymajcie się i widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!